Witam wszystkich serdecznie, Tomek, kocham gry wideo. Dzisiaj chciałem się pochylić nad zagadnieniem Silent Hill 2 remake'u, który ma wyjść tylko ponoć na konsolę PS5. Dużo osób strasznie się zirytowało. Teraz powiem wprost, zanim zacznę w ogóle cokolwiek o tym mówić, nie grałem nigdy w grę. Jestem świadom wyjścia tej gry. Miałem wtedy PS1, ale jakoś tak po prostu się nie przewinęło. W ogóle w żadne Silent Hill naprawdę tak nie wiem, doszczętnie nie grałem. Przeważnie ograłem tylko chwileczkę, jedynkę pamiętam, troszkę dwójki i to było wszystko. Natomiast jestem świadom <clears throat> tego, co gra oferuje i jakimi torami się toczy. Ludzie strasznie narzekają, że gra nie wygląda tak, powinna wyglądać, że to jest coś złego. Wiecie co? No ja z perspektywy osoby, która nigdy w tę grę nie grała, moje pierwsze spostrzeżenia były takie, że coś z tą grafą jest nie tak. I tak sobie pomyślałem, kurde, może to jest tylko moje, wiecie, są tylko po prostu moje może fanaberie. Natomiast zacząłem oglądać inne osoby, bo chciałem zobaczyć, co mają do powiedzenia na ten temat. No i okazało się, no, że mają podobne wrażenia jak ja. W końcu natknąłem się na materiał, na osobę, którą subskrybuję, jest to Kolekcjoner CN. Serdecznie polecam jego kanał. Bardzo fajny gość, bardzo fajnie mówi o grach. Ma ich naprawdę sporo. No i on jest wielkim fanem tego Silent Hilla właśnie dwójki. No i wyjaśnił tam, dlaczego on tej gry nie kupi i tych pieniędzy od niego Konami nie dostanie. No i rzecz jasna, posłuchajcie, ja wysłuchałem sobie całą jego wypowiedź, no i jestem w stanie zrozumieć jego poczynania z tego względu, że jeśli on jako duży fan widzi te wszystkie problemy, on o nich mówi, pokazuje, jak to jest i mało tego, on tłumaczy, dlaczego te postacie wyglądają inaczej i dlaczego one nie powinny tak wyglądać, dlaczego one powinny wyglądać tak, jak jest w pierwowzorze. <clears throat> I faktycznie one wyglądają bardzo dziwnie z tego względu, że ja nawet już po tym właśnie całym materiale, jak właśnie u niego obejrzałem, u tego całego Kolcyna CN, no stwierdziłem, kurde, no może on jakiś spaczony jest, nie? No mówię, sam sprawdzę, zobaczę, jak to jest, żeby się po prostu później, wiecie, wypowiedzieć ten temat, bo tutaj cała rzecz o tym właśnie taktuje. No i sobie odpaliłem. Jest dużo porównań na YouTubie remake, i obok jest, wiecie, ogólnie jest ekran przedzielony, jest remake i jest wersja ta z 2001 roku bodajże. No i powiem wam szczerze, że te postacie z 2001 roku na tych przerywnikach filmowych wyglądają dużo lepiej. Ja już nie mówię o wersji graficznej, bo wiadomo, wersja graficzna na obecnym silniku, tych, czyli może nie silniku, na tych obecnych właśnie filmikach, ona jest dużo lepsza, natomiast w postacie, jako postacie, jako wyraz twarzy, jako, już nie powiem, że mimika, bo mimika nie, ale wyraz twarzy, to wszystko to wygląda obłędnie. I po tym wszystkim, przepraszam, po tym wszystkim, I po tym wszystkim, jak wysłuchałem tego całego właśnie kolekcjonera CN, no i faktycznie ja zdałem sobie sprawę, że tak nie powinno być. I cholerne Konami, tak cholerne Konami, Konami kiedyś w ogóle było gwarancją dobrej gry. Popatrzcie, Contra, Castlevania i te inne rzeczy. Naprawdę, to tam, to był wysyp świetnych gier. A teraz, zobaczcie, MGS, czyli Metal Gear Solid 1. Niesamowite gry. A teraz, moi drodzy, no co się dzieje? Za produkcję tego, słuchajcie, remake'u jest odpowiedzialne nasze polskie studio Bloober Team, które zrobiło Medium i bodajże chyba robili remake Demon Soulsa, który jest niesamowity. On niesamowicie do tej pory wygląda, to jest najlepsza, jedna z najlepszych, z najlepiej wyglądających, słuchajcie, gier na PlayStation 5 i no grubo jest tam. Także oni się fajnie postarali. <clears throat> Dlaczego teraz tak to wszystko jest pozmieniane? Bo gdzieś już gdzieś wyczytałem po tym całym hejcie, który właśnie się pojawił w internecie odnośnie właśnie tych postaci, do którego też się w sumie może nie hejtuję, natomiast też się dziwię, że tak to wszystko zmienili. I dlaczego? Moi drodzy, po całym tym właśnie hejcie, całe studio Bloober Team wypisał, słuchajcie, notkę, że nie ma mowy, żeby zmienili wizualnie postacie. One tak po prostu zostaną, nie? I problem polega na tym, że te postacie naprawdę są kijowe, moim zdaniem. No są kijowe. Są kijowe. O ile jeszcze główny bohater wygląda, no dobra, jeszcze wygląda całkiem nieźle. Tak, poboczne, tak chyba jego niby coś tam jak żona i tak dalej. No one już wyglądają strasznie i to są projekcje, zresztą już tego nie będę mówił, to mówię, odsyłam do kolekcjonera, zresztą tutaj zostawię link w opisie i na pewno będzie na koniec wyjazd do kanału, będzie ten oznacznik. Natomiast naprawdę polecam zapoznać się z jego wypowiedzią, no bo to jest gość, który tak naprawdę uwielbia tą grę, tą serię, przede wszystkim tą część, więc stwierdziłem, że na pewno o tym zagadnieniu od niego się więcej dowiecie. Natomiast co ja mogę powiedzieć? Jestem troszkę zniesmaczony tym, co robi Konami, jak ingeruje w pracę Bloober Teama. Żeby nie było tak, że Bloober Team się stanie, słuchajcie, chłopcem do bicia. Bardzo się o to martwię. Ja sam jako słuchajcie, na tą grę bardzo wyczekiwałem, bo słyszałem naprawdę mnóstwo, mnóstwo pochlebnych, naprawdę pochlebnych informacji i kurde, ja nie wiem, czy słyszycie to, jak pies chrapie. <laughs> Słuchajcie, mnóstwo świetnego, nie wiem, feedbacku, jeśli chodzi o tą grę, właśnie z tą podstawową wersję z 2001 roku. A teraz takie jaja. No zobaczymy, jak to będzie. Ja podejrzewam, że gra na pewno będzie całkiem niezła, ale jeszcze jedno. Boję się, że będą chcieli wpleść jakieś tam nowe rzeczy do tego Silent Hilla i niestety będą coś mieszać w historii. Mam nadzieję, że nie.
Tak naprawdę na przykładzie Residenta 4 było pokazane, że można zrobić tą samą grę, ale z nową grafą, z nowymi, słuchajcie, tam jakimiś ujęciami kamer i wyszło to świetnie. Nic trzeba było zmieniać, nic. W wyglądzie postaci, w niczym, nic. A tutaj taki motyw. Cóż, jestem ciekaw, co wy myślicie o tym i jak wy zapatrujecie. No niestety ja jestem troszkę pełen obaw, ja już tutaj się nieraz natknąłem na niektóre wypowiedzi ludzi, że oni są spokojni, że będzie tak, że będzie tak, no. Wiecie, no ja jako osoba, która w to nie grała, podejrzewam, że gdybym nie wiedział o tych zmianach, pewnie bym się nawet nie skapnął, że coś nie tak jest, nie? A czy jest coś tak naprawdę bardzo nie tak? No też mi się chyba wydaje, że zobaczymy, ja jestem bardzo ciekaw. Jestem bardzo ciekaw, jak będzie to wszystko w odbiorze innych ludzi, jak będzie to w ogóle też w moim odbiorze, jak słuchajcie, gra wyjdzie. Dajcie mi znać, co myślicie na ten temat, czy kupujecie grę, czy nie. No i tyle, moi drodzy, chyba. Tyle, no bo mówię, no sytuacja jest dość dziwna, powiem szczerze. Z jednej strony mamy graczy fanów gry, a jeszcze jedno na koniec. Właśnie, z jednej strony mamy graczy fanów gry tej podstawowej wersji i wszyscy myśleli, że będzie to tylko wersja, słuchajcie, będzie, słuchajcie, update grafiki. Rozumiem, że to sterowanie też mogli zmienić, żeby nie było takie archaiczne. Natomiast wygląd postaci się nie powinien zmienić, moim zdaniem. Nie powinien. A się zmienił. To jest trochę dziwne. I dlaczego on się zmienił i dlaczego to jest taki duży problem, naprawdę polecam do kolekcjonera CN się udać. On tam wyjaśnia, dlaczego tak się nie powinno stać i co było, co jest ogólnie tak z tym właśnie, że te postacie, słuchajcie, się zmieniły i dlaczego się nie powinny zmienić. No gość ma łeb, jeśli chodzi o to i naprawdę ma dużą wiedzę o tą grę, o tej, słuchajcie, grze, więc warto go posłuchać. Jeszcze raz powtarzam, że zostawię do niego link w pierwszym komentarzu oraz odnośnik będzie na końcu tego, na końcu filmu. Dobra, to wszystko. Wszystko, słuchajcie, wszystko, co mam do powiedzenia, bo nie będę już tego przedłużał. Dajcie znać, co myślicie, trzymajcie się następnego strzała.